Więc tak, teraz będę otwierać paczki i chcę Wam przypomnieć, że wszystko, co trafię w tym odcinku, będzie dla Was do wygrania. A żeby wygrać, trzeba po prostu napisać swój nick w Dotfucie. No i możecie zasubskrybować kanał, zasubujcie też kanał. No i to tylko trzeba zrobić. Pierwsze, co otworzymy, to sobie tutaj Live Road, nie wiem, jak to się nazywa. Aczkolwiek otwieramy sobie paczki 91 i już toty. I uwaga, to jest właśnie, jak widzicie, De Gea toty, więc miłe zaskoczenie dla mnie. Nawet go nie mam chyba, bo to nowy, więc nie mam. Naprawdę cieszę się, bo bardzo dobre to było, bardzo. Więc sobie otworzymy jeszcze jedną paczkę. Bardzo mnie uszczęśliwiła ta paczka, chcę powiedzieć. No i się cieszę bardzo. Mam nadzieję, że w tej coś też będzie dobrego. Mam nadzieję, że to Modric. Modric, proszę. I tak, to jest Modric. I myślę, że to nie jest zły traf, ponieważ na pomoc, jak nie macie totów i w ogóle takiego czegoś, no to albo ikona, albo właśnie takie 90, więc na pewno Wam się przyda na pomoc, jeżeli będziecie chcieli. No i tak, otwieramy znowu. Teraz tocy, zobaczymy, mam nadzieję, że to też coś dobrego. Błagam, żeby to było coś dobrego. Ale to jest 92, nie jest to zadowalający traf, ale to jest Fabian, który też Wam się przyda w pomocy. Jeżeli oczywiście macie Hiszpana w pomocy albo ikonę, to będzie dobre zgranie. No i będzie dobrze. Znowu otwieramy, mam nadzieję, że to coś lepszego jednak. Toty jakieś. Ale niestety to nie są toty i myślę, że to jest Marek Hamsik. A nie, nie Marek Hamsik. To jest Oblak, Jan Oblak. Więc jak na bramkarza to spoko. Jeżeli będziecie chcieli, żeby wygrać kartę, to piszecie, którą chcecie kartę. Albo nie, na wszystkie zrobię, na wszystkie zrobię. Na wszystkie zrobię karty, że jedna osoba może zgarnąć te wszystkie karty. Więc jeżeli chcecie, to warto brać udział. Po prostu piszecie nick swój pod spodem w komentarzach. Więc myślę, że spoko oferta. No i tutaj mamy Neymara 94, więc to jest bardzo dobry traf. Według mnie opłacało się kupić te paczki, opłaca się kupić te paczki, więc polecam Lifing Road. Tu możecie bardzo dobre paczki zyskać. O i to jest De Gea, tylko trochę słabszy, ale też może się przydać. Na przykład jak się tradujecie z kimś.
No i tocy, mam nadzieję, że tu jakiś Ronaldo albo Messi będzie. Mam nadzieję. I to będzie Casemiro. Tak, Casemiro we własnej osobie, 93. Myślę, że to jest dobry traf. No, prawie zawsze tak mówię, ale to jest dobry traf, więc jeżeli chcecie, to wiecie, co zrobić. Nie będę już o tym gadać. No i ikona. Ikona jakaś wreszcie. I myślę, że to będzie Lineker. Lineker to będzie. A nie, kto to jest? Nie znam go. Au. Nie znam go. Ej, jak to się nazywa? Owen. O, no ta, Michael Owen. Dobra, już pamiętam. No ta. Więc tak. Otwieramy następną paczuszkę. Teraz coś dobrego, coś dobrego. No nie, to ty... Chcę chociaż jeszcze jednego tota w tym odcinku zyskać. A tutaj, jak widzicie, zawodnik Realu Madryt, bramkarz dokładnie. Więc myślę, że to dobry traf. Prawie jak zawsze. <laughs> Więc teraz mamy tocy. No chociaż coś dobrego, coś dobrego, błagam. Nie! Nie Real. No jak widzicie, Casemiro. Real niestety. Niestety albo stety. I teraz mamy Optimusa Prima. Proszę, żeby coś było dobrego. Gerrard to będzie albo nie wiem. Albo Scholes. Albo Scholes. Kogoś wezmę. Też dobry traf. Ikona bardzo dobra jak na pomocnika. Na pomocnika wam się przyda taki zawodnik. I tutaj dobrze, że chociaż nie Casemiro, Boże. Thiago chyba. Tak, Thiago to jest też spoko. Jak wam nie będzie pasował, nie będzie odpowiadał Casemiro, to zawsze możecie Thiago wziąć. No i tak. Tutaj teraz mamy, uwaga, mam nadzieję, że to coś dobrego, RW. Uuu, 95 Vela. Wreszcie coś dobrego oprócz tego De Gea. Myślę, że to bardzo dobry traf. No i teraz mamy niestety 88, szkoda bardzo. Ale otworzymy sobie też tego 88. Zawsze możemy coś dobrego. Ja złote karty po prostu będę sobie quicksellować, jakby co. No nie. Marquinhos wam się raczej nie przyda, więc będę no, jak jest mniej niż 90 overall, to będę quicksellować po prostu. Teraz coś lepszego. I uwaga, pomocnik.
No i tutaj mamy Marco Verrattiego, który teraz już jest naprawdę dobry i też wam się przyda na pomoc, jeżeli nie macie lepszych zawodników. Verratti w sumie lepszy jest od tamtych, co byli pomocników. No i teraz też! O nie, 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 nie! Uff. Dziękuję, dziękuję bardzo, że to jest Fernandinho. Wolę już tego Fernandinho niż Casemiro. Przepraszam, ale no lepsze jest to niż powtórka, co nie? O, a w ogóle jak już wchodzę w karty, to pamiętajcie, że jest giveaway na Dodge'a, więc wpadajcie na odcinek z giveawaya na 50 subów. No i co? Tam trzeba tylko napisać hashtag chcę wygrać, zasubskrybować i mieć na publicznych. Więc tak, ja już zabiorę się za paczki i otwieramy. No i co to będzie? Obrońca. Może się przydać, ale nie wiem, czy wam się przyda taki Sule. Bo w sumie to tylko 90 overalla ma Sule, więc trochę słabo. Zobaczymy. Nie wiem, czy to będzie coś dobrego, ale zobaczymy. No nie. A nie, Handanović. No, szkoda, że nie Oblak. Dobra, może ktoś wystawi, nie wiem. Zobaczymy. W każdym bądź razie. No i w następnym odcinku wyłonię zwycięstwo co do właśnie tego odcinka. Kto zwycięży w tym odcinku? No i to jest już dobre. Godin, Diego Godin bardzo wam się przyda do obrony skraju. Jakbyście ułożyli skład z Ligi Hiszpańskiej. Uwaga, to też coś dobrego. Nawet dobre karty nam się trafiają. Oby Neuer, nie! Ter Stegen. Dobra, niech będzie ten Ter Stegen. Lepsze to niż nic. Ale dobra, otwieramy następną paczuszkę. Lecimy. A tutaj słabiutko Eriksen, który też może wam się przydać, jeżeli macie słaby skład. Ale zawsze możecie też go wystawić, więc polecam. Wow! No i to ja rozumiem. Patrzcie, jaka karta piękna. To ja rozumiem, no. I to będzie Neymar, Neymarito. No i to jest piękna karta, patrzcie. Ja nie mam takiej.
Więc no, jeżeli chcecie taką kartę, no to polecam, bo patrzcie, no to jest rzadka karta po prostu. Ja nawet jej nie mam, więc dziwne, co nie? No i co teraz sobie paczki plus otwieramy kilka jeszcze, trochę, jeszcze troszkę. Mapę może wam się przydać, aczkolwiek trochę słabo. Ojej, co ja... Pjanić. Zapomniałam, jak on się nazywa, nie? Otwieramy jeszcze parę paczek i Futmas się trafił. 90 plus, mam nadzieję, że to będzie... Nie, to będzie De Bruyne, ale też bardzo dobrze. No i Futmas 93, De Bruyne. Myślę, że to jest bardzo przydatne. No bo jak na takie karty Futmas przyznajcie, że rzadko się trafiają ponad 90 overalla. No i tutaj oby Messi, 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 nie. Nie. Nie, to nie Messi, no tak. Low? Bow, bow, bow. Dobra. Następną, jeszcze dwie paczki oprócz tej i przestaniemy otwierać. Dobra, tu Oscar, tak? Oscar. On gra chyba w jakimś chińskim klubie, mi się wydaje. Jeszcze oprócz tej jedna. No tutaj Pjanic. Szkoda, szkoda. No i następna karta. No i ostatnia karta w tym odcinku to będzie Baggio. Więc to są już wszystkie karty. Pokażę wam, jakie to są karty do wygrania. Do wygrania jest De Gea, Vela, De Bruyne, Verratti, Neymar, Thiago, Fernandinho, dwóch Casemiro, Benitez, kolejny De Gea, Scholes, Mendes, Fabian, Neymar, Modric, Godin, Oblak, Courtois, Sul, Stegen, Hazard, co jeszcze? Baggio, coś jeszcze, Eriksen, Bou, Pjanic, Pjanic, Mapę, No i chyba już wszystko. Tak, już wszystko. Więc jak widzicie, te karty są do wygrania. W następnym odcinku wyłonię zwycięzcę tych kart. Więc tak, jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek oraz oczekujcie na nowy filmik, ponieważ za parę odcinków wyłonimy zwycięzcę giveawaya, więc ja już będę kończyć, żegnać się z Wami. No i co, do następnego odcinka, więc siemaneczko, cześć!